Ludzie, oto nasz program! W tym tygodniu tajemnicze zgadywanki!
A ja mogę zagrać w zgadywanki, co?
Tak, każdy głupi może w to grać, nawet Yeti.
A potem zagramy w durnia, co, Bugs?
Będzie też magazyn o pięknie i brzydocie!
Eee, co za paskuda! Tatusiu, to ja Orleti właśnie zdałem egzamin na prezentera telewizyjnego.
Na prezentera czyżby szukali kogoś na miejsce Bugsa?
Ja też mogę być prezenterem, mam już nawet odpowiedni kostium.
I będą kawały z brodą jak broda taty! Tatusiu, idę do ciebie, zaczekaj! Nie uciekaj!
A więc zobaczymy zgadywanki, magazyn i brodę.
A oto nasza wielka gra w zgadywanki.
Zgadywanka.
Oto pytanie. Lisowi najwyraźniej odbiło, bo uwodzi kurę. Nieźle się zaczyna. Czy to nie trąci bajką La Fontaina? Wracając do amorów, lis znał się na rzeczy.
Ej, kurko, mam dla ciebie prezent.
Prezent? O!
Klejnoty?
Nie z Jablonexu?
A więc w tej zgadywance musicie odpowiedzieć na pytanie, co lis chce dać kurze. Co powinien dać jej w prezencie? Bardzo trudne do odgadnięcia. A może Sylwester ma jakiś pomysł? Co, rakietę? Dlaczego rakietę?
Zagraj ze mną!
Jestem kanalkiem, a nie piłką w kolorze kanalkowym. O!
O!
O! Koco, zatrzymaj się!
Lotka do bad, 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 badmintona, czemu nie kierownica?
Nie gadaj głupstw, lisy to chytrusy i nie dają samochodów.
Samochód?
Dobra odpowiedź. Chodziło o samochód.
Super!
Ale plama. Szybko, co mamy dalej? Bądź łaskaw przeczytać to wyraźnie.
Film rysunkowy!
Wieczorem, żeby lepiej czarować, będę najpiękniejsza. <laughs> Oto nasz magazyn o brzydocie i pięknie zatytułowany Czy suknia zdobi człowieka? To pytanie istotne, bo obserwując choćby tego mężczyznę, widzimy, jakiej metamorfozie ulega wraz ze zmianą stroju.
A, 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 do ataku! Niech żyje Real, naprzód! Dalej, chłopaki! A, a,
Dobra pani, okaż miłosierdzie i daj coś dla brzydkich.
Ale ty wcale nie jesteś brzydka. <laughs> Lustereczko, powiedz przecie, czy ode mnie brzydsze to dziecię?
To tam? Widywałem już brzydsze. Wygląda jak ropucha przebrana za lalkę Barbie. Proszę mu dać filiżankę czegoś.
Czegoś? <laughs> Chodź mała, dam ci skosztować czarodziejskiego napoju, który uczyni cię tak piękną, że wszystkie dziewczyny zzielenieją z zazdrości. Wypróbowałam go na Tweety.
Wydawało mi się, że widzę kaczorka. Gdzie mógłbym się przed nim schować? O, o.
Eliksir brzydoty.
To wasze! Do stołu!
To tajemnica urody przekazywana przez matki córkom. No, dalej, pij.
Ja też próbowałem tego napoju i stałem się tak piękny, że kiedy wychodzę z domu, muszę wkładać na głowę torbę.
Cuchnie.
Pij, pij duszkiem do dna, no.
Ale to cuchnie.
Nie pij, bo jak wypijesz, staniesz się piękniejszy ode mnie, a ja bym tego nie przeżył.
Co za paskudny kaczor!
W takim razie nie wypiję.
Jaki brzydki królik!
Jestem najpiękniejszy, bo mam najdłuższe zęby i uszy.
Ja też mam długie uszy, bardzo długie zębiska i jestem ładniejszy od Bugsa. Elmer to potwierdzi, prawda?
Dobra myśl, a rozstrzygnij, kto jest ładniejszy, kaczor czy królik.
Królik! Film rysunkowy!
Zdaje się, że mój wielki przyjaciel Cedric Burrows znowu otrzymał całe tony listów. Dalej, kaczorze, jak brzmi pytanie tygodnia?
Ludzie pytają, czy to filmy rysunkowe wprowadziły modę na noszenie bród przez młodych chłopców. No.
Broda u młodego chłopaka? Jaka tam broda? Nawet ja, kiedy byłem młody, miałem twarz gładką jak kolano.
Brody są naprawdę super, a jakie malownicze.
To pytanie było po prostu idiotyczne.
Broda.
Przecież to broda z mydlanej piany ze sklepu ze śmiesznymi rzeczami.
Za to czysta.
Piana? Nam, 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 nam.
Proszę pana, czy pan wie, że jeśli zje pan świętego Mikołaja, to będzie pan miał grube nieprzyjemności?
Włosy w dupie.
Przepadam za brodaczami, są tacy mili, co? Jestem pewien, że ta broda dodaje im uroku, na przykład Sinobrodemu, Attili.
Ach tak.
Cedric Burrows!
Reklama!
Cedric Burrows proponuje Państwu swoją nową kolekcję koszul z dopinanymi brodami.
Ba, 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 bardzo pomysłowe i nie, nie, nie głupie, bo, bo te koszule można prać w mydle do golenia. Ku, kupuję.
A więc, drogi panie Borox, chylę czoło przed koszulami z brodą. Są praktyczne i eleganckie. Można w nich pójść wszędzie, nawet na wieczorek tańcujący.
Dziś wieczorem pójdziemy na tańce w koszulach z brodami. Dziś wieczorem pójdziemy.
Koszula z brodą? To jest to? Dosyć! Kto tu sprowadził tych brodaczy od siedmiu boleści?
A oto prezentacja golenia mydlanej brody. Najpierw należy ubić pianę mikserem, może być ręczny, a potem usuwamy ją o tak.
I to był właśnie ten animowany kawałek o sztucznych brodach.
Znacie ten numer ze skórką od banana? Ej, ty na dole znasz ten numer? To klasyczna humoreska.
Wcale nie śmieszna.
A mnie to śmieszy, może dlatego, że lubię banany.